Na ten okres Bożego Narodzenia, na czas Nowego Roku, Nadleśnictwo Rudziniec wystąpiło z projektem spektaklu muzycznego Urodziny Bożej Dzieciny. Spektakl wyjątkowy, składający się z trzech aktów. Pierwszy akt stworzenia, drugi akt to zwiastowanie i trzeci akt narodziny Bożej Dzieciny. Po raz pierwszy wziął w nim udział zespół reprezentacyjny leśnych sygnalistów Nadleśnictwa Rudziniec, grupa wspaniałych młodych ludzi, dla których gra na rogach myśliwskich jest wielką, ogromną pasją. W tym spektaklu również wystąpili młodzi, utalentowani soliści, wokaliści, Marta Kominek i Adam Wrazidło. Natomiast na gitarze w przepiękny sposób akompaniował Antek Jaruszowic. Cały spektakl rozpoczyna muzyka płynąca z rogu, z rogu naturalnego, z szofaru, z instrumentu liturgicznego, z instrumentu żydowskiego, który cały spektakl inicjuje, powołuje do życia. W pierwszym akcie mamy doskonałe efekty akustyczne związane z aktem stworzenia, z aktem wydobycia, pojawienia się planety, planety Ziemia. Mamy ukazany raj, wspaniała gra świateł, która potęguje charakter, siłę i moc tego wydarzenia i tego piękna, które związane jest z początkiem stworzenia. Dzieci i młodzież z, z zespołu szkolno-przedszkolnego w Rudnie uformowała z lampionów przy pełnej ciemności w kościele krzyż.
Coś, co, coś, z czym mamy do czynienia w trakcie naszego życia, w ciągu naszej codzienności. Krzyż, który z jednej strony przygniata, ale z drugiej strony jest oznaką właśnie tej idealnej, wspaniałej miłości Boga do człowieka.